Od dzisiaj kilkuset żołnierzy 12 Brygady Zmechanizowanej ze Szczecina zostało zaangażowanych, aby Straży Granicznej oraz policji pomóc w uszczelnieniu granicy, ponieważ koronawirus niestety coraz bardziej się rozprzestrzenia, dlatego zostaliśmy zaangażowani w walkę z tym niewidzialnym wrogiem. Żołnierze otrzymali odcinek ponad 100 km zachodniej granicy do uszczelnienia, także organizujemy kilkanaście posterunków stałych, a także patrole mobilne, aby możliwe jak najbardziej zminimalizować rozprzestrzenianie się koronawirusa. Żołnierz Wojska Polskiego, a w szczególności 12 Brygady Zmechanizowanej, jest przygotowany do możliwie najtrudniejszych zadań. Żołnierze są wyposażeni w etatową broń z ostrą amunicją oraz środki obrony przed bronią masowego rażenia. Działaniem na zachodniej granicy dowodzą funkcjonariusze Straży Granicznej z tego względu, że mają dużo większe doświadczenie w tym zakresie niż żołnierze 12 Brygady. Patrole są organizowane tak, aby cały czas w terenie i na posterunkach stałych, i w patrolach mobilnych cały czas byli żołnierze z innymi funkcjonariuszami i mają przeciwdziałać próbom nielegalnego przekroczenia zachodniej granicy. Jesteśmy przygotowani do tego, aby możliwie jak najskuteczniej działać i zabezpieczać zachodnią granicę, także będziemy tutaj tak długo, aż sytuacja będzie tego wymagała.
Pani próbuje się dostać do Polski.
Dzień dobry. Nie, nie, ja tylko chciałam leki dla moich rodziców przekazać.
Aha, tutaj, czyli rozumiem, próbuje pani poprzez służby graniczne.
Tak.
Czy nie szukała pani innych metod, żeby to zrobić?
To znaczy, no przez Kołbaskowo tylko jest strasznie duża kolejka, nie, żeby przekazać. Dlatego my mieszkamy tutaj 3 km za granicą i najbliżej się zapytać, czy taka jest możliwość przekazać tylko tych leków dla rodziców.
Czyli szukają państwo wszelkich środków, sposobów, żeby no, nie stać te wiele godzin w Kołbaskowie.
Tak.
Ważne te leki dla pani rodziny, rozumiem.
Dla mojej mamy szczególnie, tak.
Z każdym dniem społeczeństwo jest coraz bardziej uświadomione, że zachodnia granica jest szczelnie pilnowana przez żołnierzy oraz funkcjonariuszy innych służb mundurowych, dlatego z każdym dniem takich sytuacji na szczęście jest coraz mniej. Ludzie już są coraz bardziej świadomi, że niestety muszą się podporządkować pod takie regulacje.